Słuchajcie, dotarliśmy już do Sozopolu, wynajęliśmy sobie y, pokoik w hotelu. Chyba jesteśmy w tym hotelu sami, tu w ogóle wymarłe miasto.
Remontują jeszcze.
Y, remontują ten hotel w ogóle, ale zobaczcie ten widok. Nie miało nas być nad morzem, ale zmiany planów czasem wychodzą na dobre i jesteśmy. Trochę fale, trochę wieje, ale ładnie jest. Mm-hmm. Jak już mówiłam, jesteśmy w Sozopolu, a Sozopol to historyczne miasto na wybrzeżu Bułgarii, na wybrzeżu Morza Czarnego. Yy, przejdziemy się teraz historycznym miastem. Tutaj charakterystyczne są brukowane ulice i stare domy, które zaraz wam pokażę, jak wyglądają. No tak mniej więcej wyglądają te charakterystyczne domy na tym wybrzeżu. Cegła i drewno przede wszystkim. Wygląda to bardzo ładnie i ma swój klimacik, powiem wam. I fajnie powiem wam też, że jesteśmy poza sezonem, bo te uliczki są puściutkie. Można sobie spokojnie pospacerować, pozwiedzać. No tylko mało się zje, bo <laughs> wszystko pozamykane, ale od czego jest Lidl? Tak sobie, tak sobie spacerujemy e, tutaj i dotarliśmy do takich ruin. Niestety nie jest nic opisane, więc nie wiem, ale no ładnie wygląda to na tle morza. W oddali góry. Oczywiście tutaj jest mnóstwo opuszczonych aut, porzuconych aut. No to właśnie tutaj macie przykład. <laughs> Golfiaczek, tam to nie wiem co to, nawet B M W tam stoi porzucona. No i tak to się prezentuje, proszę państwa. Mocno wieje tutaj, fale się rozbijają o skały, ale ja uwielbiam taki widok. I bach! Tu zobaczcie, jakie skały są z tej strony. No robi wrażenie. Tu jest w ogóle przed nami wyspa. Pewnie w sezonie pływają tam jakieś łódeczki. Teraz nie wiem. Może coś pływa z portu, jak komuś się zapłaci. Ale widok, powtarzam się, wiem, ale widok piękny. No tutaj widzicie, taka lekka podmurówka i reszta domu z drewna. Niektóre są widać odnowione już i jest normalnie tynk na ścianach, ale takie jak te tutaj, przepięknie to wygląda. Osobiście mogłabym w takim zamieszkać. No niektóre naprawdę widzę, że już doinwestowane na wynajem. Przed nami kotki. Mnóstwo kotów jest. <laughs> Co się chowasz, Pimpuś? Hej, co tam?
Ojej. Co tam, koteczku? O, jaki milusi. Milusi koteczek. O, walka będzie. Ha! <laughs> Co? O ty, spokój. E, tutaj <laughs> takie przejście to archeologiczne, tutaj chyba coś, coś robili, jakieś odkrywali, odkopywali, ale fajne przejście i widok na morze, na wyspę. Proszę bardzo. Wyspa z innej e, perspektywy, skały z innej perspektywy i tam jest widok na Burgas. No my tak się przechadzamy tymi uliczkami i ten budynek przykuł moją uwagę. Przepięknie wygląda. Pewnie jak zakwitnie to drzewko przed nim, to robi jeszcze większy klimacik, ale no powiem wam, architektura jak nigdy mnie akurat zachwyca. No tak się przechadzamy, dalej się przechadzamy i, i są fajne miejsca. Tutaj na przykład za mną taki malutki budyneczek oznaczony krzyżem prawosławnym, a obok taki budyneczek. No powiem wam, że te budyneczki naprawdę piękne niektóre. No niektóre te, te nowe to, to tak trochę psują klimacik, ale te stare jeszcze tak nie do końca odnowione. Wow. Fajnie, że tu przyjechaliśmy. Może zejdźmy na, nad morze, co? Zejdziemy, tutaj jest chyba przystań, bo jechaliśmy tutaj samochodem przed chwilą. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Tak normalnie, po ludzku, z buta. No, tutaj taka mała plażyczka, ale brzydka akurat. Tam jakieś stare budynki. No, brama niby otwarta, ale czy wejść można? To nie wiem. No i tutaj jest marina z tej strony półwyspu. No, jakieś łódeczki są zwodowane. Sporo stoi też powyciąganych na brzegu. Ja uwielbiam mariny, uwielbiam jak e, maszty się trzepoczą. <laughs> Ten dźwięk i te mewy, no uwielbiam taki klimacik. Może dlatego, że jestem z nadmorza, to lubię takie klimaty. Super. Ale te mewy takie wypasione. Patrz, jaką rybę złowiła. Widzieliście to? Nagrało się, na pewno. Taką rybę złowiła. O, skubana. Trochę je spłoszyłam. <laughs> Polecam poza sezonem. Nie ma turystów. Chyba jeszcze ani jednego nie widziałam. Jesteśmy tylko my. I wszystkie knajpy zamknięte, więc nie wiem, co będziemy jeść. Ale bym popływała taką. No idziemy teraz te wzdłuż tej mariny i tutaj są takie budyneczki w ciągu. Pięknie, naprawdę mogłabym w takim budyneczku zamieszkać. Nie przeszkadzałoby mi to zupełnie. No ale to wszystkie łódeczki to chyba rybackie, albo może niektóre wożą turystów na tą wyspę, nie wiem. Może kiedyś to sprawdzę. <laughs> Aczkolwiek turystów wożą bardziej o takie <laughs> niż takie. E, tutaj znaleźliśmy fast ferry do Nesebaru. E, ceny chyba z zeszłego roku dorosła osoba trzydzieści siedem, Dziecko siedemnaście, wypływa chyba dwa razy dziennie. dziesiąta trzydzieści, szesnasta trzydzieści, nie wiem w sumie. No, no chyba tak, chyba tak będzie. No w tym roku ceny mogą być droższe, nie? Jak będziecie jechać, to przygotujcie się na inne. Tak się przechadzamy, przechadzamy i trafiamy na taką małą kapliczkę. Bardzo urokliwa, można posiedzieć, przycuknąć. O, tu jest chyba woda. O, nie działa. Ładnie, zadbane, naprawdę zadbane. I co najważniejsze, w Bułgarii jest ogólnie czysto. Naprawdę nie ma śmieci na ulicach. A po śmietnikach chodzą mańkuny. Elo. Trochę speszony. Chyba głodny. Idźmy dalej. A tu jest w ogóle jakieś muzeum chyba, tak? Coś my tu mamy? Mieliśmy iść inną stroną, ale skręciłam i tu jakieś muzeum jest. Ale wygląda na zamknięte. <laughs> Nie, no zamknięte, bo widzę w środku, że ciemno i jakieś folie leżą na podłodze. No ogólnie to jest y, muzeum archeologiczne, więc jeśli ktoś zainteresowany, y, żeby poznać głębiej Sozopol, no to macie tutaj takie miejsce. Ogólnie sezon zaczyna się w maju. My jesteśmy w połowie marca. No i tutaj wszystko stoi remontem. Niestety też muszę mieć ten czas, żeby odremontować jakieś tam podupadłe rzeczy i to jest właśnie ten czas. Mimo to mi to nie przeszkadza. Czuję się nawet lepiej niż jak byłby tu tłum turystów, od których wali potem. <laughs> No bo latem jest tu gorąco. No co kto woli? Ja wolę podróże poza sezonem, a nie w sezonie. W sezonie, w naszym letnim sezonie wybieram podróże do krajów, w których nie ma sezonu. No a to są oznaki wiosny. Przepiękne różowe drzewka tuż obok mariny. O, ja uwielbiam te drzewka. Też wiszą. Aha, właśnie, bo ja chyba nie powiedziałam. Dowiedzieliśmy się, co to znaczy. Yy, ludzie takie coś zawieszają na drzewkach właśnie na wiosnę. Na pierwszy dzień wiosny. To tak jak u nas e, w Polsce topienie marzanny, tak? Pierwszego dnia wiosny. Pożegnanie zimy, przywitanie wiosny. A tutaj bardzo uwielbiają czerwony kolor i zawieszają też te bransoletki na drzewkach, żeby kwitły, pewnie żeby dawały owoce. Tu zobaczcie, jaka marina, jaka fancy. Tam jest restauracja, restauracja i muzyka jest napisane. A Zachar. Tutaj słuchajcie, z tamtej strony było to muzeum archeologiczne, a z tej strony jest amfiteatr. Proszę bardzo. Krzesełka, dużo krzesełek, duża scena. No i pewnie coś tutaj się czasem dzieje, jakieś atrakcje. A za tym amfiteatrem znajduje się taki główny plac Sozopolu. Oczywiście po lewej stronie jest cerkiew. Obecnie tutaj można parkować, podejrzewam, że latem nie. No i tak wygląda ten plac. Tam jest mini skwerek, tutaj też jest mini skwerek i zaraz jest morze. Jest plaża, zaraz na nią pójdziemy. No i tam jest już wejście na Stare Miasto, nie? Z tamtej strony zaczyna się nowy Sozopol.
<laughs> Zeszliśmy na plażę. Nie wieje aż tak mocno. Jest nawet przyjemny ten wiaterek ciepły. Ja uwielbiam po prostu. Uwielbiam to, co tutaj się dzieje z wodą. No i tak, tam macie stare miasto, a z tej strony nowe miasto. Oczywiście nad e, pasiem morskim są, jest dużo kafejek, ale wszystkie zamknięte o tej porze roku, ale latem można tu usiąść. Piękna ta bryza, Morze Czarne, bliskie Bałtyku, moim zdaniem, pod e, względem temperatury. No może latem ciut, ciut cieplej. Teraz zaliczałoby się to do morsowania, gdybym tam wlazła, ale nie wejdę. Nie zrobię tego! Nie! Tak, idziemy z szumem fal i tutaj proszę zobaczcie, jaki wiatrak, domek, wiatrak, jak zwał, tak zwał. No hit, no wygląda bardzo fajnie. I, i zdjęcie muszli, znaczy możecie mieć zdjęcie yy, z muszlą. O, tak wygląda w całości. No, kto by chciał taką foteczkę? No, przeszliśmy się trochę naokoło parku i wracając trafiamy koło cerkwi. Tutaj jest cerkiew, stare mury. Coś tutaj jeszcze robią, jakieś wykopki są. No i tutaj starym most, e, tym, no starymi schodami jakimiś. Schodzimy na dół. Idąc w tamtą stronę, dojdziemy też do naszego hoteliku. No i tutaj jest taki taras, po prostu on trochę czasem miejscami wisi nad morzem. Może uda mi się to pokazać. Są balustrady. No taki teren spacerowy wokół starego miasta jest, wokół starych murów. No przejdziemy się kawalątek i, i chyba podjedziemy do Burgas, żeby coś zjeść na obiad, bo tutaj kupiliśmy sobie te <laughs> bułeczki ze szpinakiem. Dobre, byliśmy w sklepie e, Billa, cenowo spoko, jak ja uwielbiam, ale zapach, żebyście mogli to poczuć. Świeże powietrze, niczym nie skażone. Przyjechaliśmy na chwilkę do Burgas, żeby coś zjeść i przy okazji coś wam nagram. Za mną cerkiew. Ogólnie Burgas to miasto głównie portowe, tutaj cały przemysł port, przez port przechodzi. Nie przygotowałam się, <laughs> sorry. Idziemy tylko na deptak sobie główny zobaczyć i, i spadamy stąd.
No i tu widzicie, dotarłam do portu, no to zamknięty dla, dla zwykłych ludzi. Stoją żurawie. Ale fajnie, bo większość żurawi jest taka soczyście żółta i, i fajnie to widać, jak się jedzie samochodem. No i już się zachodzik słońca nam robi. Trochę chłodniej przez to. A, no sympatycznie to miasto wygląda, nie mamy czasu tak porządnie zwiedzać. Jesteśmy w ogóle na dworcu autobusowym, <laughs> kolejowym. Muszę iść tędy, bo nie przejdę, tam są barierki. Ej, co taka czerwona? Nie wiem, czemu jestem taka czerwona. Takie światło tutaj. <laughs> Nic z tym nie zrobię. Yy, wróciliśmy już do hotelu, z Burgasu do hotelu. Już było ciemno, pojedliśmy w końcu, bo przez cały dzień nic nie jedliśmy. I idziemy zaraz spać, żeby się wyspać, bo jutro długi dzień nas czeka. Będziemy e, udawać się znowu do centralnej Bułgarii, to tak tylko na chwilunkę <laughs> nad morze i, i będziemy jechać do, Bułga- do centralnej Bułgarii, dalej w góry. Zobaczymy, jakie nas przygody zastaną. <laughs> Fajnie, że byliście, oglądaliście. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Rób ta co chce ta. <laughs> Zapraszajcie znajomych. Mm. Bułgaria jest naprawdę świetnym krajem na podróżowanie, na pierwszą podróż, zwłaszcza zagraniczną. Bardzo prosto, przyjaźni ludzie, naprawdę polecam. Do następnego, do zobaczenia. Hej!